Sesja w trybie nadzwyczajnym, czterdziesta sesja Sejmiku zwołana na wniosek radnych zgodnie ze statutem województwa. Ośmiu radnych się podpisało i zawnioskowało o to, aby zwołać taką sesję w trybie nadzwyczajnym, a ten tryb oczywiście związany jest z aktualną sytuacją geopolityczną i z konfliktem na Ukrainie, który no, dotyka wszystkich mieszkańców Ukrainy, ale dotyka również naszego regionu partnerskiego, któremu, jak wiemy, jako mieszkańcy, jako radni, jako samorządowcy staramy się od samego początku tego konfliktu pomagać. Karetki zostały już wysłane, prywatni sponsorzy wspierają, ale również chcielibyśmy jako samorząd województwa, i to się już dzieje, ale żeby to wszystko miało właściwe ramy prawne, to musimy się spotkać jako sejmik i to dzisiaj w trybie nadzwyczajnym robimy, aby nie tracić czasu, tylko jak najszybciej móc uruchomić te procedury pomocowe, podjąć w tym zakresie decyzje finansowe. I stąd też wniosek Zarządu Województwa Opolskiego, aby dzisiaj podczas sesji podjąć dwie uchwały kierujące konkretnie środki finansowe na tą pomoc. Na tą pomoc zarówno dla tych, którzy dotarli tutaj do naszego województwa, ale również na tą pomoc, którą chcemy skierować tam do regionu objętego dzisiaj wojną.